No i mamy druk związany z osobami, które deklarują chęć biznesowej aktywności i to mamy tutaj takie różne podpowiedzi, tak zwane checklisty, czyli co z tymi ludźmi robić, co tym ludziom dać, o jakich rzeczach pamiętać i po prostu te kwadraciki to są do odhaczenia, że to już zostało zrobione, zostało powiedziane, zostało przekazane, żeby nie było, że mamy nowego partnera, ktoś tam mówi, jestem zainteresowany i tak właściwie nie wiadomo, co z nim zrobić, co mu dać, co mu powiedzieć. Jeden zrobi to dobrze, drugi źle, trzeci trochę, a tak mamy to uporządkowane i w sposób duplikacyjny dalej przekazywane. Wasi ludzie też będą wiedzieli, co zrobić, co dać danemu człowiekowi, który wyraża zainteresowanie biznesowe. Mamy kilka etapów i kilka sytuacji. Pierwszy to tak roboczo B jeden, czyli biznes, początki. Jestem zainteresowany, zainteresowana, chcę spróbować. No ktoś tak mówi, no i co jemu dać, co mu powiedzieć, co z nim zrobić, prawda? No oczywiście mówimy, chodź na szkolenie, ale, ale to jest trochę mało. Materiały do przekazania. Mówimy tak, słuchaj, kup sobie książkę albo mu pożyczyć, jeżeli mamy taką, dobrze mieć taką książkę, jedną lub dwie obrotowe, że tak powiem. W szkole nie nauczono mnie biznesu. To jest bardzo dobra książka na początek, bardzo przystępnym językiem, w sposób taki uporządkowany, co robić, omawia listę, naprawdę mnóstwo bardzo ciekawych, bardzo fajnie podanych rzeczy. Jeżeli jeszcze takiej książki sam nie masz, to ją kup, kup sobie, nie wiem, ze dwa egzemplarze, ona jest niedroga, dwadzieścia parę złotych, jest dostępna w internecie, można ją kupić, więc <clears throat> tą książkę, o tej książce mówimy lub pożyczamy, słuchaj, zacznij od tego. Plus Sekret Milionera, jeżeli wbijecie na YouTubie, pojawi się link, ponieważ jest ona na audio, kupienie egzemplarza papierowego jest bardzo trudne, chociaż warto spróbować, może, może się da upolować na, na, na YouTubie, więc ja jestem zwolennikiem książek papierowych, mam ją w, w wersji papierowej, ale jest na YouTubie, więc takie coś, pierwsza informacja. Ktoś jest zainteresowany, proszę bardzo, masz tą książkę, pożyczam ci, albo mówimy, słuchaj, kup sobie w internecie, zacznij ją czytać. Ale jeszcze tak, materiały. Druk, kuracja, pigułka, on będzie zawieszony, to jest taki na stronie A cztery, podstawowe informacje o, o kuracji, co to jest zakwaszenie, co to jest otłuszczenie wewnętrzne, zdjęcie wagi, zdjęcie paru kuracjuszy, to jest takie coś, co można dać po rozmowie lub właśnie komuś wysłać na taki wstępny początek, tam nie ma wielu szczegółów, ale podstawowe jakieś informacje.
Druk opisowy pięciu produktów kuracji. Ten druk lada moment będzie, bo mamy każdy produkt opisany oddzielnie na kartkach A cztery, ale to jest za dużo, po prostu tam tych informacji jest za dużo, jest to za, za, za szeroko, więc zrobimy taki lada moment, to będzie pięć produktów kuracyjnych tych na start. Będzie to na jednej kartce, dwóch stronach A cztery. Broszura odkwaszanie, oczyszczanie, odżywianie, ta, która jest sprzedawana na seminariach dwudniowych, na szkoleniach dwudniowych, ta broszurka za dziesięć złotych, więc to tej osobie masz, przejrzyj, przeczytaj, bo tam jest niedużo, nie wiem ile, kilkanaście stron, czy, czy dwadzieścia parę może, to, więc to akurat jest tak w sam raz, a materiały, słowo pisane robi zawsze większe wrażenie. Link do filmu omawiającego kurację przez Marię, czy przez Mario, czyli jak Mario mówi o samej kuracji doktora Horaka. Masz, posłuchaj i tak dalej. Druk Marketing sieciowy Twoją szansą, to jest druk tłumaczący, jakie możliwości daje marketing sieciowy. Ten druk dopiero powstanie, ale tutaj już został ujęty, żeby właśnie w sposób taki czytelny wytłumaczyć, bez jakichś stereotypów, które są w głowach wielu ludzi, o co chodzi w tym marketingu sieciowym. <clears throat> Ten druk niedługo powstanie. No i folder P D F, prezentacja firmy, to jest folder fol-, oficjalny L R-owy. Do pobrania na stronie po zalogowaniu w sekcji materiały do pobrania i biznes. I tam ten druk jest. Więc te materiały dajemy, informacja o dwóch książkach, kilka materiałów, żeby ta osoba się trochę wgryzła. No dobrze. <clears throat> Kolejny etap to jest start. To jest na szkoleniu lub tuż po szkoleniu dwudniowym ktoś pojechał na szkolenie i co takiej osobie dać? Formularz startu biznesowego. Ten formularz został już przedstawiony, omówiony w innym filmie, więc tam jest, co ta osoba ma zrobić i co my mamy zrobić z tą osobą. Na szkoleniu lub tuż po szkoleniu ustalamy termin spotkania i planowania naszych działań. Maksymalnie czterdzieści osiem godzin po szkoleniu i tutaj po prostu to jest, ta checklista jest dla Was. Wy sobie tutaj odhaczacie. Dobra, dałem mu formularz startu biznesowego, no to check, czyli tutaj sobie mogę to odznaczyć, załatwione, czy zamazać, czy ptaszek, czy krzyżyk, w każdym razie zrobione. Mówimy, słuchaj, musimy się spotkać, aby omówić tutaj dalsze plany i tak dalej, poniedziałek czy wtorek, mówimy to na przykład na szkoleniu, ktoś mówi, no dobra, wiesz, poniedziałek może być siedemnasta. No to sobie wpisujemy tutaj, o tu wpisujemy sobie poniedziałek osiemnasta, mamy zrobione, check, proszę bardzo, bach, zrobione, prawda?
Po kolei teraz tak, druk, schemat umawiania się, schemat umawiania się. Dajemy ten schemat umawiania się, mówimy, słuchaj, tutaj są takie różne przykłady umawiania się, weź sobie to przejrzyj, zapoznaj się z tym, żebyś wiedział, o co chodzi. I <clears throat> rekomendujemy dwie książki, Matryca oraz Bądź Pro. Jeżeli ten człowiek kupił te książki, bo one są na szkoleniach, no to możemy sobie to odhaczyć, że jest ta książka, jest ta książka, no a tutaj te kolejne kwadraciki tutaj, czy one są przeczytane, bo to, że kupił, to jest mnóstwo ludzi, którzy kupują książki, odkładają na półkę, ale czy one są przeczytane, więc to jest do odhaczenia później, czy te książki są przeczytane. O, w ten sposób na przykład, prawda? Dobra, ja to cofnę, żeby tutaj to zostawić formularz czysty. <clears throat> No i teraz tak, ta strzałeczka, to spotkanie, spotkanie po szkoleniu dwudniowym i tu jest właśnie też bardzo duża, myślę, pomoc i podpowiedź dla Was, bo generalnie ludzie wiedzą, no tak, z tym człowiekiem, który pojechał na szkolenie, wreszcie mam człowieka na szkoleniu, no trzeba się z nim spotkać, ale co tam na tym spotkaniu z nim robić, prawda? <clears throat> Ustalenie, sprawdzenie, omówienie celu partnera. Słuchajcie, jeżeli ktoś nie ma celu, to ten człowiek wcześniej czy później sobie odpuści. Przy jakimś pierwszym konflikcie terminu, bo coś innego tam, nie wiem, urodziny, imieniny, czy jakiś tam grillu znajomych, albo przy pierwszym, przy drugim niepowodzeniu i tak dalej. Cel. Ten cel jest <clears throat> w formularzu startu biznesowego, który dajemy na część tego formularzu dajemy na szkoleniu, a druga część jest właśnie na tym spotkaniu. Tam jest cel, twój cel za półtora roku, co chcesz uniknąć, co chcesz osiągnąć za półtora roku i duży cel za cztery lata. Omówienie zasad współpracy, też jest to na tym formularzu startu biznesowego. Zaplanowanie pierwszych dwóch tygodni. To jest po prostu od razu trzeba, jak to się mówi, wziąć byka za rogi. Termin zrobienia list kontaktowych. Słuchajcie, to jest o liście nazwisk, to się mówi od zawsze i wszędzie i często. Natomiast rzeczywistość jest taka, że gdzieś tam, słuchaj, zrób listę, tak, nawet dajemy czasami jakiś tam druk, różne druki krążą, zrób tą listę, dobrze, potem mija rok, tak naprawdę my nie wiemy, czy ta lista jest zrobiona, nie widzieliśmy, pytamy, czy masz, tak, mam zrobioną i tak dalej. Tu ma być termin. Jeżeli rozmowa jest na przykład w poniedziałek, no to słuchaj, termin, no nie wiem, do czwartku, do piątku, trzy, cztery dni, to, to tak na dobrą sprawę to jest do zrobienia na jutro, bo to jest kwestia, żeby usiąść i przy jakiejś herbacie, kawie poświęcić pół godziny. Naprawdę, to jest robota na pół godziny mniej więcej. Teraz tak, co jest ważne jeszcze? Tutaj na tym spotkaniu trzeba powiedzieć, dlaczego ja to robię. Słuchaj, ja ten biznes robię, bo, bo mam taką sytuację, mam tego dość, chcę yy, inaczej żyć, chcę to osiągnąć, nie wiem, chcę, chcę kupić dom, chcę, chcę żyć bez żadnych tutaj rozkazów, że ktoś mi będzie mówił tam i tak dalej, wciska jakieś nadgodziny, których nie chcę, no, tego typu rzeczy, prawda? Dlaczego ja to robię? Do tego można jeszcze dodać historię na przykład innego menadżera, kogoś, kogo historię znacie, możecie podać sobie, popatrz, ten człowiek, poznałeś go na szkoleniu, ty wiesz, wcześniej to była taka sytuacja, a teraz tak, popatrz, to osiągnął, to osiągnął, tak wygląda jego życie. <clears throat> Bo ludzie podejmują decyzje na emocjach, więc tutaj musimy trochę tych emocji wprowadzić. Omówienie checklisty B trzy na okres próbny, za chwilę do tego dojdziemy, jesteśmy przy okresie B dwa, czyli to jest dla osób, co robimy z osobami na lub tuż po szkoleniu dwudniowym. I ustalamy termin podsumowania okresu próbnego. Okres próbny to jest właśnie ten, ten B trzy. No i tutaj mamy, słuchajcie, też tak, żeby <clears throat> przypomnieć dla samego siebie dwa dni po spotkaniu telefon. Jak idzie robienie listy? Jeżeli zadzwonimy i zapytamy o to, no to możemy sobie to odfajkować. Czytasz książki? A jeszcze nie zacznę. No to stary, czytaj, to, to po co je kupiłeś? One są po to, żeby je przeczytać. Więc jeżeli te dwa kwadraciki są puste, to one mają wam przypominać, że to, kurde, gdzieś tam wam umknęło, trzeba zadzwonić, spytać, jak idzie robienie listy i czy czyta książki. No i tutaj jeszcze jest taka jedna przypominajka, spotkanie integracyjne. W każdej grupie każdego menadżera powinny być w miarę regularnie, na przykład raz na miesiąc jakieś spotkania integracyjne. Idziemy na miasto, na jakąś kawę z ciachem albo na jakieś piwko, pogadać i tak dalej. I tak temat L R-u i, i biznesu sam gdzieś tam trochę pomiędzy innymi sprawami trochę wyjdzie, ale tak naprawdę chodzi o to, żeby się zżyć, polubić, żeby, żeby, że tak powiem, ta grupa stała się paczką. No i słuchajcie, okres B trzy, okres próbny, pierwsze dwa, trzy, cztery miesiące. Tutaj nazwa okres próbny została użyta z pełną premedytacją i używajcie tej nazwy. Okres próbny zaczyna się po spotkaniu, które następuje po szkoleniu. Te spotkanie po szkoleniu robimy tutaj i wtedy mówimy, słuchaj, zaczynamy okres próbny dwa, trzy, cztery miesiące. Próbny, bo tak naprawdę my zobaczymy, czy z tego człowieka coś tam będzie. On też ma być troszeczkę niepewny, że czy, czy my dalej będziemy z nim współpracować, pracować. Ten okres ma być, że tak powiem, swego rodzaju testem. No i tutaj w tym okresie tak. Co mamy że tak powiem, do przerobienia. No, mamy do sprawdzenia, do odfajkowania lista rodziny bardzo bliskich znajomych, minimum dwadzieścia osób. Lista potencjalnych klientów na produkty, na kuracjuszy, przynajmniej czterdzieści. Te liczby tutaj są nieduże, bo tak naprawdę przecież sami wiecie, że klasykiem jest lista stu, prawda? A tutaj mamy dwadzieścia osób, takich no rodzina, bardzo bliscy znajomi, czterdzieści osób, potencjalni klienci na produkty, kuracjusze, osoby do biznesu dwadzieścia e, i osoby do rozbudowy relacji. Znamy kogoś ciekawego, ale ta relacja jest taka trochę luźna, może niedawno poznaliśmy na przykład. Sobie weźcie te osoby, wpiszcie. To są osoby, do których no, nie powinno się ich atakować od razu, bo za słaba relacja, ale budujcie tę relację, odezwijcie się, co słychać, coś tam, tak dalej, żeby zaproponować spotkanie takie już <clears throat> z konkretnym celem, na przykład za dwa miesiące lub później. I teraz tak, jeżeli na przykład mamy wskazówkę, że lista osób do biznesu powinna być dwadzieścia, a wy napiszecie, nie wiem, dwanaście, kurde, no a to, to lecę następną listę. Nie, nie, nie. Jest dwadzieścia, ma być dwadzieścia. Masz siedzieć, grzebać w pamięci, w kalendarzach, w zdjęciach, nie wiem, w mailach, w Facebooku i uzupełnić do tych dwudziestu, bo ten wysiłek dodatkowego myślenia, no dobra, no to brakuje mi do tych dwudziestu, to jeszcze muszę tam, nie wiem, wygrzebać trzy, cztery osoby czy pięć. <clears throat> To często okazuje się, że właśnie wtedy się pojawiają na tej liście ciekawe osoby. A więc jeżeli tu piszę te cyferki, to, to musi być lub więcej. Dobrze, co następnie robimy z takim człowiekiem? <clears throat> A jeszcze tak przy okazji, moi drodzy, potraktujcie te wszystkie wskazówki, to, które są do robienia z człowiekiem wobec samego siebie. Sami to zróbcie, ok? Dobra. Pierwsze dwa, trzy, cztery miesiące, co z taką nową osobą robimy? Słuchajcie, no musimy ją nauczyć zamawiania produktów w sklepie L R i w ogóle poruszania się po sklepie. Ten człowiek, poświęćcie pół godziny czy czterdzieści minut, ale on po tym sklepie ma się poruszać bardzo pewnie, płynnie, ma śmigać. Jeżeli powiecie, słuchaj, aloe vera box, koncentrat, gdzie? To on ma wiedzieć, gdzie to znaleźć. Nie tylko pięć produktów kuracji na pierwszą fazę plus szejki, zupa, ale również przynajmniej kilka. Ma wiedzieć, gdzie jest Mindmaster, gdzie, gdzie jest koncentrat, gdzie jest emergency spray, gdzie znaleźć Night Master, o takie rzeczy, żeby on wiedział, gdzie to się szuka, prawda? Plus cała procedura zamawiania przez sklep, czyli klikamy, a właściwie to on powinien klikać, aż do ostatniego, czyli momentu, gdy jest już kupuje z obowiązkiem zapłaty, to tego tam nie klikajcie.
Ale tam po drodze, <clears throat> po drodze jest przecież zaznaczenie i zgody, i jest zaznaczenie wysyłka, prawda, więc żeby wiedział, żeby nie było, że na jakimś drobiazgu on się zatrzyma. Kolejna kwestia do zrobienia taka techniczna, ale to trzeba zrobić, a nie, że macie jakiegoś partnera i on jest, nie wiem, rok czasu i on nie wie, gdzie znaleźć plan na zdrowie, czyli karnet, jak go wypełnić. No to trzeba przerobić, bo karnet jest ciekawym, ciekawą opcją i wiele osób jak się dowiaduje, mówi, kurde, jakie to fajne, jakie korzyści. No to czemu oni wcześniej o tym nie wiedzieli? No i nauka rejestracji nowego partnera. To też trzeba nauczyć, pokazać <clears throat> jakieś tam dane można sobie fikcyjne, no i też no, nie, nie klikać już ostatecznego, ale po prostu, żeby przerobić te wpisywanie i tak dalej, zwłaszcza tam ten adres, gdzie jest tak leciutko pod górkę, na przykład ktoś ma, mieszka w bloku siedem A, mieszkania sześć, no to trzeba siedem, ukośnik A, ukośnik sześć, prawda, więc te rzeczy trzeba pokazać, wytłumaczyć. No i teraz no, sedno pracy. Wspólne z rozmowy z klientami od ośmiu do dwunastu miesięcznie, nauka prezentacji. <clears throat> osiem rozmów to jest takie no totalne minimum, to są dwie rozmowy tygodniowo, no dobrze byłoby ze dwanaście, słuchajcie. I tutaj mamy pierwsze dwa tygodnie. Jeżeli jest, jesteśmy i planujemy od razu, masz tutaj pierwsze sześć, to jest robota na dwa tygodnie, wpisuj daty, nie wiem, czwartek, data, idziemy, idziemy i tak dalej. Tutaj mamy podsumowanie pierwszych trzech miesięcy. Ile było rozmów? Wpiszcie. Były trzy, trudno, były trzy rozmowy w pierwszym miesiącu. Było dwanaście, wpiszcie dwanaście, super. Był udział w szkoleniu, no nie mógł jeszcze, coś mu nie pasowało. W drugim miesiącu był, więc tutaj napiszcie tak albo x, prawda? W trzecim znowu nie pojechał. Własne punkty, sto punktów. Słuchajcie, ja znam menadżerów, którzy nie pracują z ludźmi, którzy nie robią własnych stu punktów. To jest no, obowiązek po prostu. Chodzi o to, żeby, żeby doświadczać tych produktów i, i próbować kolejnych. No, też próbujcie sami kolejnych, żeby nie było, że tylko ciągle aloes i kolostrum, kolostrum i aloes, kolostrum i probiotyk, i probiotyk i aloes. W kółko to samo. Oczywiście to są fantastyczne produkty do używania ciągłego, ale od czasu do czasu kupcie coś, czego jeszcze nie znacie, żebyście mogli powiedzieć i może coś wam tak podpasuje, że powiecie z energią, słuchaj, no wiesz, nie wiedziałem, ale ten, ten, ten jakiś tam czy krem, czy jakiś tam inny produkt był zajebisty po prostu, nie? I teraz tak, jeżeli... <clears throat> A, dobra, jeszcze tutaj. Materiały do przekazania. Czyli po tym, po spotkaniu o tym, po tym spotkaniu, które jest po szkoleniu, zaczynamy okres takiej pracy po prostu. Pracy, prawda, pracujemy i tej osobie też musimy coś tam przekazać. Nagranie Mario o kuracji, nagranie omawiania karty, prezentacja kuracji w PowerPoincie, żeby miał, prawda? Broszura Twoje zdrowie w Twoich rękach, ta broszura powstaje, to tam są po prostu konkretne stany chorobowe, czy jakieś dole, związane z dolegliwościami i którymi produktami możemy sobie poradzić. To będzie bardzo fajne narzędzie do, dla wielu innych klientów, nie tylko kuracjuszy. Opisy produktów kuracyjnych to jest, każdy produkt jest opisany na, w oddzielnym pliku na dwie strony A cztery, czyli jedna kartka, więc tutaj, żeby on to miał, masz trochę się wgłębi, wgryź głębiej i tak dalej. Druki do kuracji. No, karta programu, instrukcja, jemy, nie jemy te rzeczy, żeby on po prostu miał. Te materiały mu przekazujemy. I teraz tak, słuchajcie, bardzo ważny, bardzo ważny element. <clears throat> No tu jeszcze macie własny prezenter, czy ma, czy nie ma, żeby sobie zaznaczyć, ale ja to nawet na, na chwilę zaznaczę kolorem. <clears throat> Start, kiedy on zaczyna ten etap po tym spotkaniu, który jest po szkoleniu dwudniowym. Załóżmy, że ktoś był teraz na szkoleniu, było spotkanie i mamy tam, nie wiem, dziewiątego listopada, dwadzieścia dwa, dziewiątego listopada i tutaj my mówimy tak, słuchaj, podsumowanie, dziewiąty grudzień, dziewiąty grudzień, robimy podsumowanie i te podsumowanie, słuchajcie, ono będzie tutaj dotyczyło, no, ile tych spotkań było? Były dwa spotkania, czy było osiem, czy było dwanaście, czy zrobił sto punktów własnych, prawda? I, i wtedy możemy powiedzieć, słuchaj, dostałeś materiały wszystkie, byłem do dyspozycji, plan, był plan na osiem spotkań, były trzy spotkania. No tak, współpraca to nam słabo to z tego wyjdzie. To musi być zupełnie na innym poziomie, umówiliśmy się na, na biznes i tak dalej, prawda? Zróbmy drugą szansę. Następne podsumowanie zrobimy tam po miesiącu lub po dwóch miesiącach. Chodzi o to, żeby nie było sytuacji, że macie kogoś, kto mówi, deklaruje, że tak, chce i, i, i przychodzi na biznes team raz na dwa miesiące, robi dwa, trzy spotkania w miesiącu, a nie w tygodniu, ale ciągle wam zajmuje głowę i, i myślicie, że macie partnera biznesowego. No nie macie partnera biznesowego. Więc w tym podsumowaniu, tym drugim podsumowaniu na przykład, tak, tak zwana druga szansa, o tutaj, jeżeli tutaj wyjdzie, że, że ta osoba, no niestety, słuchaj kochany, ale popatrz, minęły trzy miesiące, tutaj były dwa spotkania, tu były cztery, tu dwa, na, na szkoleniu byłeś tylko raz zamiast trzy razy, raz nie zrobiłeś nawet stu punktów własnych. Jak będziesz gotów pracować według zasad, daj znać. Na ten moment jesteś klubowiczem, kupuj produkty, życzę ci wszystkiego dobrego, dbaj o swoje zdrowie, swoje rodziny, ale, ale biznesu ty nie robisz po prostu, bo tak się biznesu nie robi. Więc to jest bardzo ważne, żeby właśnie te podsumowanie, żeby te podsumowanie było elementem pracy z tym człowiekiem po w tych pierwszych trzech, może czterech miesiącach. Także pracujcie z tym drukiem, bo to jest coś, co będzie Wam porządkowało, co zrobić, co dać z tym człowiekiem. Odhaczajcie te, te ptaszki, czy tam zamaluj, zamalowujcie te, te kwadraciki, bo wtedy będziecie wiedzieli, co jest zrobione, a co jeszcze nie. Ok? Dobra, to tyle o tym druku.